Hejka, hejka, tym razem zapraszam na vloga z kilku dni. Będę nagrywać, kiedy będę miała chwilę. Mam już na ręku swoją opaskę do mierzenia kroków. Znaczy, ona ma też różne inne funkcje, no ale <laughs> korzystam teraz właśnie z mierzenia kroków i z mierzenia snu. Badam sobie sen. Ta jakość mojego snu nie jest najlepsza, ale no <laughs> ciężko, żeby było super, jak się trzy razy budzę w nocy na karmienie. W każdym razie używam, bo tą opaskę dostałam w prezencie, jak byłam w ciąży. Dostałam ją od Mikołaja w ostatnie święta Bożego Narodzenia. W ciąży nie chciałam jej używać, a teraz no, przydaje się szczególnie na spacerach z Tymkiem. Tylko też ostatnio byłam na spacerze i się zdenerwowałam, bo pierwszy raz byłam z tą opaską na spacerze i zrobiłam naprawdę długi spacer. Chciałam sobie nabić tak dużo kroków. Wróciłam do domu, odświeżyłam i opaska pokazała mi tylko tysiąc pięćset kroków. Zdenerwowałam się, myślałam, że mi nie działa, ale Arek mi powiedział, że jak spaceruję z wózkiem i mam rękę na wózku, to mi po prostu tego nie zlicza. A ja zrobiłam taki długi spacer i nic. A teraz jak będę spacerować z wózkiem, to będę prowadzić ten wózek tylko jedną ręką, a, a tą drugą będę sobie zliczać kroki albo włączę sobie trening, bo jak się włączy trening, to nie wiem, Marek mówił, że podobno pobiera tam dane z G P S a i, i wtedy mi jakoś tam zliczy te kroki. No dobra, to tyle. Zaczynam dzień yy, i zobaczymy, czy się dzisiaj odezwę, czy jutro. W każdym razie, no, yy, tak jak mówię, będzie to vlog yy, z kilku dni yy, i będę nagrywać wtedy, kiedy będę miała ochotę <laughs> i czas. Dzisiaj na obiadek pieczony łosoś, do tego mm, ziemniaczki pieczone i cukinia z przyprawami. Rozmaryn może, o właśnie, rozmaryn, tego szukam.
Nie za dużo.
Co?
Nie za dużo.
No nie. Tak troszeczkę.
Ale czemu czosnek, jak coś?
Dobra. A gdzie jest cytryna? Gorąco strasznie! <laughs> Nie ma to jak w upał odpalać piekarnik.
No.
Za każdym razem jak nagrywam, to Arek musi palnąć jakimś tekstem. No ja zawsze muszę to wycinać.
No bo ty ciągle nagrywasz.
Nieprawda. Ale gorąco. Masakra. Topimy się. Masakra. Jedzenie było pyszne.
Tragedia dzisiaj, gorąco na maksa. dwadzieścia osiem stopni w mieszkaniu. Ale dopiekliśmy sobie tym piekarnikiem, masakra.
Jakaś przyjaciółka, albo jakaś ciocia, babcia, albo jakiś dobry człowiek, który po prostu przez chwilę pomoże. Też y, możemy się wymieniać parami, e, jeśli chcemy spędzić jakiś, bo na przykład za czym tęsknimy jako rodzice, też jeszcze nie powiedziałyśmy, a to jest ważne, za tym czasem we dwoje. Tylko ja i on. Bez gadania o dzieciach, chociaż gwarantuję, że to się nie udaje i zawsze jest przeglądanie po godzinie zdjęć dziecka, ale to jest też właśnie ten wartościowy czas, kiedy możesz usiąść z tym swoim mężem, partnerem i powiedzieć i się pocieszyć tym dzieckiem. Bez tego, że on tam jest, ci wyrywa właśnie ten telefon, w którym chcesz oglądać jego, dziecko, jego zdjęcia, nie? Tylko jesteście we dwoje, na przykład na ławce i sobie oglądacie te zdjęcia i sobie mówicie, ale on jest super, ale fajny, ale tak się udało to dziecko i coś tam. Trudno jest, nie? No trudno, ale damy radę, kocham cię. Kurde, wiesz, że my o tym ciągle zapominamy, żeby dawać sobie takie momenty życia prawdziwego.
Hejka, hejka w kolejnym dniu, ja już jestem po kawce. E, dzisiaj nie dospałam, wstałam po godzinie szóstej, e, żeby szybko się spakować i ogarnąć, bo e, około dziewiątej, dziesiątej wyjeżdżamy i jedziemy na weekend do teściów. Mogłam wczoraj się spakować, żeby mieć dzisiaj rano luzy, ale no, nie dało się, nie dało się i tak było dużo rzeczy do zrobienia. Dzisiaj jest piątek, do Warszawy wrócimy dopiero w niedzielę i w niedzielę wrócimy późnym wieczorem, e, dlatego że jak będziemy wracać właśnie em, od rodziców Arka, to po drodze zatrzymamy się na sesję zdjęciową i to będzie pierwsza sesja zdjęciowa, e, którą będę w tym roku robić, ponieważ em, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będę robić zdjęcia na ślubie jednej pary. E, I ta para e, chciała koniecznie mieć sesję narzeczeńską w Słonecznikach w tym roku, e, dlatego, e, dlatego nie mogłam odmówić e, i w sumie mega się cieszę, że, e, że będę robić zdjęcia po prostu po takim długim czasie. E, Idę pakować sprzęt. Tak dawno nie wyjmowałam tej torby z szafy. Muszę zobaczyć, co tutaj jest. Od wczoraj ładuję baterię. E, Przygotowuję karty. E, <laughs> Jeszcze maseczka, boż, masakra, wywalić to trzeba. I tak, i muszę ogarnąć w ogóle, kurczę, muszę znaleźć swoje szelki, nie wiem, czy są w samochodzie, czy, czy gdzieś tu w domu, widzicie? Nie pamiętam nawet. Ojej, oj, no dobra. Przydałoby się pewnie przeczyścić ten sprzęt po takim czasie. To znaczy ten aparat miałam w użytku, no bo robiłam nim zdjęcia i Tymonkowi i w ogóle tak jakoś cały czas miałam go gdzieś tutaj pod ręką, a ten drugi aparat cały czas leżał w torbie. Nieużywany, ale kurczę, cieszę się, że będę robić zdjęcia. Cieszę się, że będę miała sesję.
Jesteśmy w centrum. Arek poszedł załatwić jedną sprawę i zaraz ruszamy dalej. Chyba zaraz nakarmię Tymka, ale w samochodzie robi się mega gorąco i nawet otwarcie drzwi nie pomaga. Zaraz tutaj będziemy kombinować, jak nie, to będę odpalać samochód i włączać klimę, bo, bo jest masakra, nie wiem ile jest stopni.
Hejka, piję sobie teraz kawkę i tylko chcę powiedzieć, że tak się przyzwyczailiśmy pić kawę z ekspresu. Ja się przyzwyczaiłam, że jak jestem gdzieś na wyjazdach, czy to u rodziny, czy u znajomych i piję taką zwykłą kawę, to brakuje tego luksusu. Zrobiło się pańskie podniebienie. No ale dobra, piję, bo jakoś się pobudzić trzeba.
Hejko, hejko, jest niedziela, wróciliśmy już do domku. Tymek taki szczęśliwy, normalnie ekscytacji nie ma końca. Po pierwsze, karuzelki jemu brakowało, bardzo jemu tej karuzelki brakowało. Po drugie, jak zobaczył ściany w domu, to ekscytacja na maksa, mówię wam. I właśnie robię sobie kawkę z ekspresu. Znaczy Arek mi robi, zaraz mi przyniesie i wypijemy. Dobra, haha, już mam. Maryś przyniósł mi kawkę, jak zwykle z łyżką, bo tam zamieszał mi cukier. Hejka, hejka, zaczynam vloga na klatce schodowej, bo idę właśnie do samochodu, do garażu i jadę do przychodni i do sklepu. Pozdrowionka z samochodu. Póki jestem na osiedlu, to mogę coś nagrać, coś powiedzieć, bo jadę sobie powolutku. Jadę właśnie do przychodni po zaświadczenie od położnej do becikowego i jadę do sklepu. W sumie to tylko po jedną rzecz, po wodę, bo zapomniałam zamówić filtry do dzbanka i muszę kupić zgrzewkę wody, bo nie mamy. Jutro przyjdą filtry, więc na ten czas potrzebna nam woda. Pam, param. Dobra, chwila przerwy w nagrywaniu. Dobra, okej. Musiałam chwilę przerwać, bo musiałam sobie otworzyć bramę. E, no. I co? Kupię wodę, ale w sumie jeszcze może, jeszcze może banany sobie kupię, bo nie mam banana w domu, a muszę zrobić sobie owsiankę. Codziennie jem owsiankę, to potrzebny banan. Noszę tą opaskę i mierzę sobie sen. Już prawie tydzień, więc będę musiała sobie zerknąć w statystyki, jak to wygląda. Nawet nie wiem, ile dzisiaj spałam. Ale czuję się wypoczęta, więc myślę, że te siedem godzin było. Kończę, bo wyjeżdżam na drogę.
Jestem już pod przychodnią, fajnie tak chociaż na chwilę wyjechać z domu samej. Tymek nakarmiony został za Rusiem, ja właśnie tak lubię sobie pojechać na zakupy na te pół godziny. I, i to jest taki reset dla mózgu. Także lecę, pędzę, bo Tymek w każdej chwili może zgłodnieć. Dobra, zakupy poczynione. Oczywiście poszłam po jedną rzecz, kupiłam pięć. Kupiłam wodę, jeszcze bananki, jogurt naturalny, śmietankę i co jeszcze? I dwa pączki. Tak, będziemy jedli zaraz <laughs> za Rusiem. A Ruś jest na diecie, w sensie, że nie je słodyczy, nie kupuje sobie, ale będzie musiał zjeść tego pączka. Jadę sobie powolutku. Jak byłam w sklepie, to Arek do mnie zadzwonił, już myślę, o, niedobrze, Tymek pewnie płacze, ale nie. Zadzwonił zapytać, jak tam i co tak długo żony nie ma. <laughs> Tam długo. No, może troszkę tak powoli te zakupy robiłam. Chodziłam po tym sklepie, ale stęsknił się czy co? Jadę do tego męża i do ukochanego Tymusia. Ach, dobra. Kończę. Wjeżdżam na osiedle i odezwę się później. Kupiłam dwa ponczusie. Jeden dla ciebie, mężu. Masz. Położę. Ja sama zjem. Ale widzę, że Aruś już tutaj obiad zaczyna robić. Ogóreczki na mizerię gotowe. Ziemniaczki obrane. Jeszcze jakieś mięsko będzie. No, rewelacja.
Tymko! Au! Au! Zbieramy się na spacerek. <laughs> Tymuniu.
Pozdrowionka ze spacerku. Po obiadku zaliczyłam sobie taką solidną drzemkę. Prawie dwugodzinną. Tam chyba godzinę trzydzieści osiem mi naliczyło przez opaskę. No i czuję się mega wypoczęta. Tak sobie teraz wyszliśmy z Tymonem na spacer. A jest godzina chyba... A, zaraz sprawdzę. osiemnasta dziewiętnaście. Dobra, idziemy i słyszymy się jutro.